Za tydzień w Los Angeles StubHub Center Andrzej Fonfara, Julio Cesar Chavez junior Andrzej, kończysz trening, kończysz obóz przygotowawczy. Jak minął te, minęły te tygodnie spędzone w Chicago?
Tygodnie minęły bardzo dobrze, tak jak wiecie, wcześniej trenowałem w, w Chicago, byłem w Houston na dwutygodniowym obozie, wróciłem do Chicago i praktycznie e, naj, naj, najdłuższa część obozu była tutaj, także e, spędzona bardzo dobrze, e, bardzo dobre treningi, e, zarówno u mnie w Happy Fight Club, jak i, jak i tutaj u Sama Colony. Ostatni tydzień sparingów teraz przede mną, jeszcze zostały mi dwa sparingi, także czuję się świetnie, jest, jest wszystko, nad czym pracowałem, nad to, to co chciałem poprawić, poprawiłem i, i uważam, że jestem w jednej, w jednej z lepszych form w swoim życiu.
Ten obóz treningowy podczas naszej ostatniej rozmowy mówiłeś, że był lepszy, ponieważ mogłeś wyciągnąć wnioski z obozu treningowego przed walką z Adonisem Stevensonem. To wiemy. A który z pięściarzy lepszy? Adonis Stevenson czy Julio Cesar Chavez junior?
To się okaże, kiedy wyjdę do ringu z, z Chavezem i wtedy będę mógł powiedzieć, kto, kto jest lepszy, kto bije mocniej. Na dzień dzisiejszy, no jak na razie myślę, że Stevenson jest takim pięściarzem dokładniejszym, ale myślę, że też Chavez jest takim pięściarzem, który jest bardziej niewygodny, bije takie cepy, nie wiadomo skąd, opuszcza ręce, także na pewno jest to inny bokser niż Adonis, całkiem inny. Będzie tu trzeba na niego przygotować inną taktykę. Mamy dwa, trzy plany przygotowane na tą walkę, także zobaczymy, jak od tych pierwszych rund to wszystko się potoczy. Ja jestem przygotowany, tak jak mówię, na najlepsza forma chyba w moim życiu i jeżeli chodzi o wytrzymałość, o siłę, o, o to, jak zrobiłem w tym teraz wagę i, i myślę, że, że to wszystko zaprocentuje już osiemnastego kwietnia.
Nie brakuje specjalistów, ludzi znających się na boksie, między innymi Tom Loeffler, promotor Gennadia Gołowkina, którzy nie mogą zrozumieć wyboru Julio Cesara Chaveza. No dosłownie kilkadziesiąt minut przed naszym nagraniem odebrałem telefon od właśnie Toma Loefflera, który mówi, że nie jest w stanie zrozumieć dlaczego, szczególnie, że walka jest w Kalifornii. Wybrał pięściarza tak a, mocno bijącego, tak twardego jak ciebie. A czy ty wnikasz w to, skąd znalazłeś się na tej liście i, i, i czy myślisz, że jesteś przez ekipę Chaveza lekceważony?
Yy, Szczerze mówiąc, nie, nie wnikam ani nie wnikałem w to, dlaczego Chavez mnie wybrał. Wybrał, przyjąłem wyzwanie. Myślę, że Chavez też jest profesjonalistą, też jest bokserem, który, który lubi wyzwania i dlatego, my, dlatego mnie wziął, także dlatego wybrał, wybrał mnie i chciał walczyć ze mną.
Ja będę mu próbował pokazać, że to był błąd i wygrać ten pojedynek. Także jestem przygotowany, wychodzę do ringu osiemnastego kwietnia, daję się wszystko i wygrywam z Chavezem.
Sparring partnerzy byli dobierani pod kątem kryterium, no użyjemy tego słowa, wielkich jaj, czyli facetów twardych, którzy nie boją się przyjąć od ciebie i chcą ci oddać. Nie byli to ludzie ze, z wielkimi nazwiskami, ale byli to ludzie, którzy chcieli się pokazać i którzy byli odważni w ringu. Spełnili swoje zadanie?
Tak, spełnili swoje zadanie. Dzisiaj mam jeszcze jeden sparring, już sparring partnerzy się właśnie schodzą. W piątek jest ostatni sparring, tydzień przed walką, może osiem dni, także sparring partnerzy bardzo dobrze stanęli na wysokości zadania. Jeden sparring partner odpadał, drugi dochodził. Miałem około do tej walki pięciu, sześciu sparring partnerów, którzy odchodzili, przychodzili, dwóch, trzech takich stałych, także z sparingów jestem bardzo zadowolony. Zrobiłem naprawdę sporo rund i, i jestem gotowy na, na osiemnastego.
Andrzej, ostatnie pytanie. Rzucę taką ryzykowną tezę. Według mnie dla ciebie ta walka, mimo że nie jest walką o tytuł z Julio Cesarem Chavezem, ma znaczenie większe, bardziej prestiżowe niż walka, którą walczyłeś o tytuł z Adonisem Stevensonem. Z podstawowego powodu, że jeśli chodzi o popularność, no to Julio Cesar Chavez jest, nie wiem, sto, dwieście, trzysta razy bardziej popularny, plus teraz już oczekiwania wobec ciebie są większe. Zgadzasz się z tym?
Na pewno tak. Jeżeli chodzi o to, o te oczekiwania są większe, bo pokazałem się w paru dobrych walkach, tak, i w tej, w tej przedostatniej ze Stevensonem. I tutaj, tutaj te oczekiwania od kibiców przede wszystkim są większe, ale ja lubię troszeczkę presji, także jestem gotowy, wychodzę do ringu, robię swoje i, i będę starał się pokazać jak najlepiej i wygrać. Tak jak mówisz, Chavez jest bardzo popularny i myślę, że ta wygrana z nim no, na pewno da mi dużo, jeżeli chodzi o, o, tą, o tą promocję mojego nazwiska i mojej osoby. Także jestem gotowy, osiemnastego kwietnia wchodzę, wygrywam i, i tak naprawdę ta walka będzie o pas, dlatego walczymy dwanaście rund, W B C chyba Intercontinental czy International, także jakaś tam stawka jest, no nie jest to pas mistrza świata Federacji W B C, ale zawsze jakiś tam pasek będzie, tak?
Tak.
Także tak jak mówię, jestem przygotowany, tak naprawdę nie obchodzi mnie ten pas, obchodzi mnie tylko i wyłącznie wygrana.
Andrzej Fonfara, Julio Cesar Chavez, osiemnastego kwietnia, Los Angeles. Andrzeju, dziękujemy.
Pozdrawiam.